Wielka czerwona kula słońca zmierzała nieuchronnie w stronę, gdzie już jutro miałem się znaleźć, ku Słowenii. Na razie tylko opuściłem wioskę, by zasiąść w nieodległym miasteczku Tapolca nad talerzem kokosz here perkelt, wprost brawurowo uduszonych w tak zwanym krótkim sosie kogucich jąder. A wyczuwałem wyraźnie, że staroświecką manierą cebulę z mako uduszono nie w oleju słonecznikowym, lecz w smalcu wytopionym z mangalicy i w nim rozpuszczono sproszkowaną paprykę. Tak jest najlepiej, choć podobno mniej zdrowo. Ciamkałem więc bezgłośnie, siorbałem w duszy, bo byłem kontent wielce z madziarskiej strawy, ale zarazem cieszyłem się tym, co miało nadejść jutro. Otóż to, konsumowałem z zapałem kokosz here, lecz po głowie chodziła mi już ajdowa i pechtranowa potica, prsiut z Istrii, idryjski żlikrofi, a nawet ajdowa kasza z jurczki. Nie potrafię bowiem zbyt długo żywić się tym, co wykombinował jeden naród. Będę więc nadal mieszkał w Krakowie, pamiętając zarazem, że do mego miejsca na Węgrzech mam tylko pięćset kilometrów. Będę mieszkał na Węgrzech, pamiętając, że do Wiednia mam sto osiemdziesiąt kilometrów, do Lublany kilometrów trzysta, do Zagrzebia dwieście, a do Triestu czterysta. Będzie mi zatem jeszcze prościej pojechać przed siebie, by niczym kula bilardowa toczyć się nieustannie po żółto-czarnym suknie stołu zwanego Europą Środkową. Wiele takich podróży o trajektoriach czasem chaotycznych, niczym uderzenie nowicjusza, a czasem precyzyjnych, jak trafienie mistrza, już odbyłem. O niektórych mogę wam opowiedzieć. W końcu, co to komu może przeszkadzać. No więc, jak już wiecie, nie mam swojego miejsca na Węgrzech, ale akurat ten fragment domaga się kolejnego kulinarnego objaśnienia, bo padają tutaj zagadkowe nazwy. Mianowicie ajdowa pechtranowa potica, prsiut z Istrii, idryjski żlikrofi, ajdowa kasza z jurczki. Cóż to jest? To są, drodzy Państwo, potrawy słoweńskie. Otóż potica to jest ciasto drożdżowe, a pechtranowa potica to jest absolutnie fenomenalne ciasto drożdżowe, w które wplata się świeży estragon. Takie wytrawne drożdżowe ciasto Kapitalne. Potica znana jest również w północnej Chorwacji. Żlikrofi to są ravioli, które robi się zwłaszcza w Dolinie Soczy. Rzeka Socza po włosku nazywa się Isonzo. To było miejsce nie tylko niezwykle krwawych zmagań w czasie pierwszej wojny światowej. Tam od roku tysiąc dziewięćset piętnastego, od momentu, kiedy to Włosi wbili nóż w plecy państwom centralnym, zdradzając sojusze i wypowiadając im wojnę, do roku tysiąc dziewięćset osiemnastego, niemal do końca pierwszej wojny, był front. Ale to jest również cudo natury, ta rzeka o wspaniałym, błękitnym kolorze, dookoła Alpy Julijskie, cudo. Miasteczko Kobarid, Caporetto po włosku, jeśli nie byliście, jak już skończy się zaraza, jedźcie koniecznie. Wspaniałe Muzeum pierwszej wojny Światowej i widoki jak z tandetnej pocztówki, czyli wspaniałe, bo im wspanialsze widoki na pocztówce, tym pocztówka to paradoks, bardziej tandetna się zdaje. No i co tu jeszcze mamy? A, ajdowa kasza. Otóż żyjemy w przeświadczeniu, że to tylko my, ewentualnie jeszcze Białorusini, Ukraińcy i może Rosjanie jedzą kaszę. Tymczasem nie tylko my i nie tylko te wymienione nacje. Ajdowa kasza to jest kasza gryczana po prostu, którą namiętnie pochłaniają Słoweńcy, również północni Chorwaci z Zagoria. W Dalmacji to już jest rzecz całkowicie nieznana. A jurczki, ajdowa kasza z jurczki, jurczki to prawdziwki. I robi się tam coś w rodzaju risotta na bazie kaszy gryczanej, prawdziwków, białego wina. Jezu, jakie to dobre. Przepraszam, ale muszę całą rzecz przepić. A, wasze zdrowie oczywiście. A.